Czy uda mi się stworzyć dochodowy biznes od zera, bez wydania nawet jednej złotówki? Czy to się uda? Zobaczymy. Zanim się tego dowiesz, chcę Ci przybliżyć reguły tego wyzwania. Po pierwsze, nie mogę wydać w fazie początkowej żadnej złotówki. Czy to na produkt, czy stworzenie strony. Koszty stworzenia produktu mają być zerowe. Reklamowanie produktu ma się odbywać w sposób darmowy. Tworzenie treści na YouTube'a, Facebooka, TikToka i tym podobne. I numer 3. Jako dodatek produkt wraz z treścią będzie tworzony przez sztuczną inteligencję. Dzień pierwszy. Pierwszy dzień zaczynamy od planowania naszego produktu. Moim celem jest zastanowienie się, w jaką niszę uderzyć oraz jak stworzyć produkt za 0 zł. Na początku skupimy się na produkcie. Jak można wykonać coś, nic za nie nie płacąc? Do głowy wpadły mi produkty cyfrowe, takie jak e-booki, aplikacje i arkusze typu Excel, które rozwiązują jakiś prosty problem, na przykład obliczają optymalną masę ciała, bo to wraz ze sztuczną inteligencją będzie łatwe do zrobienia. Więc na początku wyeliminowałem arkusze, ze względu na zbyt małą wartość. Aplikację też wywaliłem ze względu na zbyt długi czas tworzenia. Drogą eliminacji zostały tylko e-booki, które trafiając do odpowiedniej grupy ludzi mogą być lukratywne. Następnie zacząłem zastanawiać się nad niszą, aby zobaczyć, co teraz trenduje. Zacząłem przeglądać TikToka, YouTube'a i tym podobne w karcie incognito lub na nowych kontach, tak aby algorytm od początku musiał mi sam podawać interesujące treści. I zacząłem widzieć dużo rzeczy o byciu prawdziwym mężczyzną, motywujące filmy dla mężczyzn oraz pojawił mi się po raz pierwszy Andrew Tate, w oczach wielu prawdziwy mężczyzna. Więc zacząłem szukać najlepszej metody na spieniężenie tego, jak być prawdziwym mężczyzną. Po dłuższej analizie filmów i tekstów na internecie znalazłem punkt zaczepienia – testosteron. Niestety na tym skończył się pierwszy dzień. Znalezienie odpowiedniej niszy zajmuje sporo czasu. Mimo wszystko może się okazać, że nie uda mi się sprzedać nawet jednej rzeczy. Jeśli podoba Ci się mój pomysł, daj mi znać, zostawiając lajka bądź komentarz i zapraszam Cię do zbierania doświadczenia razem ze mną. Dzień drugi. Drugi dzień zaczynamy od stworzenia produktu. Zaczniemy więc od odpowiedzenia na kilka pytań. Z jaką tematyką będzie związany nasz produkt? Ile książek będziemy mieć w naszej ofercie? Jakie potrzeby zaspokoimy? Jaką dodatkową wartość wnosimy? Więc odpowiedzmy na pierwsze pytanie. Z jaką tematyką będzie związany nasz produkt? Wiemy, że będzie on na pewno związany z testosteronem, czyli na przykład jak zwiększyć testosteron poprzez ćwiczenia czy dietę, ale jednocześnie chcemy promować hasło bycia prawdziwym mężczyzną. Dlatego musimy dodatkowo dodać jedną książkę, na przykład o sukcesie. Jak taki sukces zdobyć? To również pomoże nam później w zwiększeniu ilości tematów, które możemy opisać na kanałach. Teraz kolejne pytanie. Ile książek będzie w naszej ofercie? Dzięki odpowiedzi na pierwsze pytanie wiemy, że potrzebujemy minimum 3 książek. Jednej z przepisami, jednej z ćwiczeniami oraz jednej o sukcesie. Jak go na przykład osiągnąć. I kolejnym pytaniem jest, jakie potrzeby zaspokoimy. Zaspokoimy potrzebę stania się prawdziwym mężczyzną dzięki zwiększeniu testosteronu oraz nauczeniu tych mężczyzn, jak osiągnąć sukces.
Trzeba pamiętać, że testosteron teraz jest na topie i jest często wyszukiwany, bo niestety nasze społeczeństwo ma problem z teraz niskim testosteronem. Mając to, musimy się zastanowić, jaką dodatkową wartość wnosimy. Jako że jest mnóstwo e-booków i książek na ten temat na internecie, musimy się zastanowić, co możemy dodać do tych trzech książek, żeby miało one większą wartość. Ponieważ same trzy książki mają za małą wartość dla zwykłej osoby. Dlatego musimy dodać jakąś wartość dodatkową i zrobimy to dodając do tych książek dodatkowe książki. No, niestety nie mam dużo innych możliwości, jako że mam nie wydawać żadnych pieniędzy na te produkty. Więc mamy nasze trzy książki. Jak zwiększyć testosteron poprzez dietę? Nazwiemy tą książkę Męska Kuchnia. Jak zwiększyć testosteron poprzez ćwiczenia? Tą książkę nazwiemy Mocny i Zdrowy. Oraz książkę o sukcesie o nazwie Sukces bez granic. Do każdej z nich dodatkowo mamy minimum dwa dodatki, o których mogę nagrać film, jeśli tego będziecie chcieli. Opowiem w tym filmie wtedy, jak stworzyłem te dodatki, jak je wymyśliłem, jak wymyśliłem tytuł i tym podobne. Więc teraz mamy już w sumie nasz produkt. Wystarczy teraz już użyć sztucznej inteligencji, aby pomogła nam ten produkt stworzyć. Jak chcecie dowiedzieć się więcej, jak ten proces wygląda, dajcie mi znać. Zrobię osobny filmik o tym. I bam! Mamy nasz produkt. Zajęło to trochę czasu, dlatego dzisiejszy dzień uważam za zakończony. Dzień numer 3. Mamy już nasze produkty, więc teraz stworzymy logo oraz nazwę. Moja nazwa ma być również nazwą witryny, więc każdą nazwę sprawdzam, czy jest dostępna jako domena. Nasza nazwa ma być prosta i przyciągać uwagę. Dlatego stwierdziłem, że zrobię dwie wersje. Pierwszą, która ma dawać nam wprost znać, o co nam chodzi, ale żeby była bardziej przyjazna zasadom reklamowania, czyli bardziej family friendly. Stanęło na stańsiealfa.pl. Druga, która jest bardziej dosłowna i nie jest family friendly, co za tym idzie będzie bardziej zaciekawiała. Tutaj stanęło na niebądźciotą.pl. Mając nazwy, plan jest prosty. Zostało stworzyć loga, stworzyć okładki do e-booków, stworzyć stronę internetową oraz strategię wejścia na rynek. Jako że mamy tak naprawdę dwa różne loga, czyli w teorii dwie różne marki, będziemy wstawiać filmy tu i tu, czyli już podwajamy swoją pracę, ale dzięki temu sprawdzimy, która nazwa jest bardziej skuteczna. Mimo tego druga nazwa jest bardziej ryzykowna, co za tym idzie może być blokowana na niektórych platformach. Logo zrobiłem w prosty sposób. Znalazłem odpowiednią czcionkę, która pasowała mi do tego typu niszy. I w sumie logo gotowe. Skrót nazwy to jest główne logo. Z Nie bądź ciotą mamy NBC. I tego użyjemy. W późniejszych dniach logo zostanie zmienione oczywiście, ale to jest na początek, żeby tylko wystartować. Następnie zająłem się zrobieniem okładek. Skupiłem się tutaj na tym, żeby nie zajęły one zbyt dużo czasu. Dlatego zostały one stworzone w sposób minimalistyczny. Wybrałem kilka ikon ze strony Freepik, dodałem tytuł i okładki zrobione. Zostało tylko zrobienie tak naprawdę strony internetowej i pomyślenie, jak to wszystko sprzedać. Jako że to nie jest produkt fizyczny i do tego jest to książka, no a w tych czasach jednak mniej ludzi jest chętna kupić takie rzeczy, muszę myśleć długoterminowo. Dlatego nie spodziewam się szybko sprzedaży oraz chcę stworzyć treści, które są wartościowe, nie każąc ludziom od razu kupować moich produktów.
Więc nasza strategia jest prosta i długoterminowa. Działamy tylko w internecie, używamy social media takie jak TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Skupiamy się na krótkich filmach, jako że one najłatwiej robią zasięgi. Wrzucamy filmy wartościowe i budujemy rozpoznawalność marki, jako że to jest bardziej wartościowe w długoterminowym okresie. Później możemy rozszerzyć działalność na produkty fizyczne, jak na przykład suplementy. To tyle w dniu trzecim, stronę zaczniemy w dniu czwartym. Dzień czwarty. Ten dzień zacząłem od wykupienia domen niebądźciota.pl oraz stańsiealfo.pl oraz hostingu. Ja wybrałem hosting seohost.pl ze względu na tanie usługi i dość dobre działanie. Po wykupieniu tych usług najpierw zrobiłem plan, jak ma to działać. Czy zrobić dwa osobne sklepy internetowe, czy jeden z przekierowaniem. Jako że zależy mi na czasie, stwierdziłem, że zrobię jeden sklep z przekierowaniem. Mając to z głowy, zdecydowałem, że sklep stanie na witrynie niebądźciota.pl. Po zrobieniu tego rozrysowałem sobie na kartce, jak mniej więcej chcę, żeby ta strona wyglądała, z myślą o kilku rzeczach, których przez kilka lat nauczyłem się w marketingu. Po pierwsze, najbardziej będę zachęcał do kupienia e-booków w zestawie trzech, aby było taniej. Ceny ustaliłem na bardzo niskie ze względu na to, że nie ma dużej ilości kosztów i łatwo będzie wyjść na zero. Ważna jest pierwsza sekcja strony, która ma przyciągnąć uwagę i zachęcać do konwersji. Tutaj rozmieszczenie jest ważne. Musi być widoczny przycisk do podjęcia akcji oraz myśl przewodnia naszej strony z krótkim opisem, co dostaniesz. To wszystko musi być najkrótsze jak się da, mając ciągle sens, ponieważ statystycznie ludzie spędzają mało czasu na tego typu stronach i musisz ich zachęcić do zostania. Na początku głównym hasłem na mojej stronie było stań się prawdziwym mężczyzną, z opisem, co dostaniesz, jak zdecydujesz się kupić. Ta część się zmienia w ciągu kolejnych kilku dni. Zapomniałem wspomnieć, że tworzę stronę na platformie WordPress z wtyczką WooCommerce, która przekształca zwykłą stronę w sklep internetowy. Do budowania strony używam Elementora. Wracając, całość strony jest zrobiona z gotowych elementów z wtyczki Elementor z drobnymi zmianami. Dlatego ta strona nie zajęła więcej niż jeden dzień do zrobienia, ale zależy mi na czasie. Jeśli jesteś zainteresowany którymś z procesów i chcesz, żebym go omówił bardziej szczegółowo, daj znać, a nagram filmik. Ogólnie stronę oceniam 5 na 10. Jako że jest to standardowa strona, jeśli chcesz ją zobaczyć, wejdź na stronę niebądźciota.pl i sam sprawdź. Przy okazji możesz kupić książkę. Jak uda mi się zdobyć więcej pieniędzy, będę mógł zacząć bawić się reklamami i pokazać Ci ten proces. Jako że chcę, aby ta seria opowiadała w skrócie o procesie, nie zawieram w niej zbyt wielu szczegółów, ale jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, daj znać. Mam w planach stworzenie dłuższych filmów na te tematy. Dzień piąty. Ten dzień również spędzam na stronie internetowej, tylko tym razem na wtyczkach, które będą mi potrzebne do analizy oraz pomocy ze sprzedażą. Pierwsza, najważniejsza wtyczka to płatności, aby przyjmować nie tylko karty kredytowe, ale również lokalne płatności w Polsce. Jak się okaże, w późniejszych dniach sprawia to wiele problemów. Instalacja tej wtyczki nie jest wcale ciężka, jako że WooCommerce w prosty sposób pozwala Ci zintegrować płatność w Twoim sklepie. Następnie zakupiłem zestaw wtyczek na internecie. Nie wiem, czy są one legalne, ale to nie mój problem. Sklep mówił, że są.
Pierwsza to WP Rocket, która pozwoli przyspieszyć moją stronę internetową. Jako że jest to kluczowe, a ta strona ma problem z ładowaniem i będę ją optymalizował w kolejnych dniach. Kolejna jest wtyczka do SEO, czyli optymalizacji wyszukiwania w przeglądarce, jak na przykład Google. Pomoże, jeśli użyta dobrze, wejść na wyższy poziom w wyszukiwarkach. Następnie integracja z Google Site Suite, czy jak to się tam czyta. Pozwala podłączyć się do narzędzi marketingowych Google jak Analytics czy Search Console. Następnie zainstalowałem, jak dla mnie, jedną z najciekawszych wtyczek, czyli Hotjar. Jest to wtyczka, która pozwala Ci zobaczyć nagrania sesji użytkowników oraz konkretnie co robili na stronie. To pozwoli Ci łatwiej wprowadzić zmiany. Ta wtyczka w późniejszym terminie zostanie zmieniona na lepszą alternatywę przez fakt, że spowalnia bardzo stronę internetową. Kolejnymi wtyczkami były wtyczki social media, takie jak Facebook, TikTok oraz przy okazji stworzyłem profile na social media omówione w poprzednich dniach. W międzyczasie też dodawałem i usuwałem inne przydatne wtyczki, ale to powiem na bieżąco w kolejnych dniach. Jeśli Ty znasz inne wtyczki, które są przydatne, daj mi znać, chętnie je przetestuję. Jako że tworzenie profili oraz instalowanie i ustawianie tych wtyczek jest czasochłonne i niektóre funkcje potrzebują jeszcze innych wtyczek, żeby działać, ten proces zajął mi cały dzień, ale teraz jesteśmy gotowi na pokazanie światu naszego produktu. Oczywiście zrobimy to w kolejnych dniach. Dzień szósty i siódmy. W tych dniach niestety nic nie zrobiłem związanego z naszym biznesem, ponieważ wiem, jak ważne jest zrobić sobie odpoczynek od myślenia i Tobie również to radzę robić. Zbyt dużo myślenia spowoduje szybsze wypalenie się i brak motywacji. Ważne jest, aby odpocząć. A i tak miałem ofertę iść się napić do znajomego, więc musiałem skorzystać. To koniec pierwszego tygodnia, więc jeśli jesteś zainteresowany tym, jak dalej się to potoczy, zostaw suba i łapkę w górę. To tyle na dziś. Jeśli interesuje Cię dalsza historia naszej marki, zostaw suba i lajka. To mnie zmotywuje do dalszego robienia tych filmów. A jeśli jesteś zainteresowany jakimś etapem, napisz komentarz, a stworzę film opisujący go bardziej szczegółowo. Moim celem z tą serią jest stworzenie marki, którą później będę chciał oddać mojemu widzowi, więc trzymaj kciuki i słyszymy się później.